Dobra, a więc tak. Teraz, jak już macie pobranego OBS-a, wtedy mi wywaliło. No to tak. Już wam wtedy wszystko pokazałem. To będzie na dwa odcinki pokazane. To tak, macie już OBS-a. To wchodzicie tu. Jak macie swój kanał, to już wywalacie, to też już wywalacie. I wpisujecie <clears throat> YouTube. Wchodzicie. Ja to robię na komputerze, więc... Znaczy na telefonie nie zrobicie tego już raczej, tylko to jest na komputerze. Nie pytajcie się, czemu mi tak szumi, mam mega słaby komputer. Tak, tutaj widzicie te ich, ale to nie są ten. Dobra, więc tak, wchodzicie wtedy tu jeszcze raz. YouTube Studio lub od razu jak tam wy tam macie. Ja mam to tak. Tak. Wchodzicie tu. Teraz wrzucę przy was ten mój filmik. No i tutaj patrzcie, macie utwórz. Czekajcie, bo coś się stało. Nie no, to działa. Chyba. Dobra, no i tak. Tu masz prześlij film, wybierz pliki, pokaż wszystkie pliki. Dobra. Teraz macie tak. Ujęcia. Wchodzicie. No i dajecie. No tu się coś popsuło i... No, to jest ten. Teraz mi się tutaj robi tak. Chwilę trzeba poczekać. Teraz tak. Teraz na przykład tutaj dajemy poradnik jak nagrywać na ty. No i tak. Z O S T S Ma i like. Dobra, no i tak.
Playlisty nie musicie, nie przeznaczone dla dzieci, bo wtedy dzieci malutkie tego nie oglądają, nie piszą wam debile i NTP, tylko od razu macie normalnie, ludzie normalnie was oglądają. No i tutaj pokaż więcej, klikacie, zezwól na to musicie, to już raczej macie, zezwól na automatyczne wyświetlenie miejsc, zezwól na stosowne automatyczne pojęć. Tutaj nie musicie nic już robić. Tu też zezwolenie na umieszczenie. Dobra, to tam zezwól na remiksowanie, nie zezwolenie na gry. Albo nie, bo to już nie jest chyba. No. Dobra, no i będzie gry. No i tak, przesyłanie potencjalnie nieodpowiednie komentarze, tak? Zezwolenie na wszystkie komentarze musicie zrobić. Siup. Dalej. Dalej. Publiczne. No, nic tutaj nie klikacie oprócz publiczne. Opublikuj. Chwila, teraz trzeba minąć. Zamknij. No i tu już jest film. Tu w tym miejscu. I tu jest też nie zostaw suba i like, a tu nie zapomnij dać suba, mordo. Więc tutaj robiłem to na telefonie, dlatego tak słabo by wychodziło. A teraz nagrywam tu. No i tak, jak już to wrzuciliście, to teraz klikacie tu, zatrzymaj nagrywanie. Jak już wam pokazałem, to ja będę już teraz z wami kończył. Pamiętajcie o zostawieniu subika, lajka. No i wrzucamy odcinek drugi teraz. Nara!